Stokrotka, bodziszek, cykoria, podróżnik. Te rośliny mijamy każdego dnia, nie zwracając na nie większej uwagi. O tym, że nie są takie zwyczajne, jak nam się wszystkim wydaje, opowiadał dzieciom biolog z Krakowa podczas wyprawy nad Wisłę. Biologiczną wyprawę nad Wisłę zorganizowało Centrum Natura dwa tysiące. Przewodnikiem tej wycieczki był biolog z Krakowa Kamil Szczepka, który na co dzień edukuje przedszkolaków, wykonuje ekspertyzy przyrodnicze, a poza tym jest autorem popularno-naukowego bloga pod tytułem Okiem przyrodnika. Biolog wraz z grupą dzieci wyruszył na łąki znajdujące się przy Wiśle. Słuchaczom opowiadał też o napotkanych po drodze okazach przyrody.
Przede wszystkim obejrzymy sobie takie pospolite rośliny, które spotkamy każdego dnia, tak jak na przykład bodziszek, jak cykoria podróżnik, jak stokrotka, jak mlecz, ale też zwrócimy uwagę na to, że wokół nas jest mnóstwo gatunków obcych, jak na przykład nawłoć, która zagraża i wypiera nasze rodzime, naturalnie rosnące gatunki roślin. Że my często na przykład znamy rośliny, znamy zwierzęta gdzieś z krańca świata, a nie znamy tych roślin, które kwitną tutaj u nas, tych zwierząt, które gdzieś tutaj u nas chodzą, znamy, nie wiem, gady z końca świata, nie znamy nasze jaszczurki z winki i podobnie jest z roślinami. Na przykład nie tylko dzieci, ale dorośli też mylą mniszka z mleczem. Tą wiedzę warto nadrobić już za dzieciaka.
Wycieczka zorganizowana była w ramach akcji Lato w mieście.